trzy, dwa, jeden, jesteśmy, Prawda Moto, po zakończonym Grand Prix Turcji na torze Istanbul Park i Andrzej, muszę ci powiedzieć, że ja mam słabość do tego obiektu. Jest troszeczkę na uboczu, jest troszeczkę niedoceniany, ale znów mieliśmy bardzo ciekawy wyścig i no, nie jest to tylko kwestia warunków. Oczywiście to był bardziej wyścig strategii, bardziej wyścig, który zapamiętamy z powodu tych skomplikowanych relacji, nazwijmy to tak eufemistycznie, Lewisa Hamiltona z Mercedesem i to, że jednak Lewis postanowił być bardziej strategiem niż stratedzy i chyba źle na tym trochę wyszedł.
No, mówiliśmy o tym podczas naszej relacji, podczas naszego programu z tego właśnie wyścigu. Ja myślę, że dzieje się to też za sprawą tej niesamowitej sytuacji, jaka w tej chwili ma miejsce w Formule jeden, a więc tej bitwy pomiędzy Verstappenem i Lewisem Hamiltonem, kiedy Lewis Hamilton miał ten ogromny komfort, że był zdecydowanym liderem, że miał takiego fantastycznego asystenta w osobie Valtteriego Bottasa, no nadal go ma, nadal jeszcze Bottas dla niego jeździ, chociaż myślę, że już troszeczkę ta, ten ciężar tej gigantycznej odpowiedzialności, ta presja została z Bottasa zdjęta w jakby w naturalny sposób przez to, że w przyszłym roku już go nie będzie w Mercedesie. I Lewis, no, naciskany cały czas przez Verstappena, oczywiście popełnia błędy, bo to jest naturalne, kiedy dochodzi właśnie do takich sytuacji, gdzie jeden kierowca naciska drugiego, popełniane są błędy. Lewis, myślę, że nie przewidział tak nawet, że będzie ten grejnik, bo to, bo to zaważyło. Chciał do końca wytrzymać z tymi oponami, nie posłuchał swojego zespołu. Z kolei jasne jest, że jego pozycja w zespole jest taka, a nie inna i zespół też słucha Lewisa. Tym razem powinni powiedzieć nie, Lewis, nie masz racji. Były tam przykłady już, że niektórzy kierowcy, był ten przykład Ricciardo, który zmienił opony i okazało się, że na nowych oponach nie jedzie szybciej, tylko wolniej, więc był to sygnał, że halo, coś jest nie tak, trzeba się temu wszystkiemu przyjrzeć. Lewis nie posłuchał, no zapłacił za to taką, no trudno powiedzieć, że bardzo wysoką cenę, prawda, bo miał dwa punkty przewagi, teraz ma sześć punktów straty, więc nie są to...
No to jest w zasadzie układ, jeśli w Stanach Lewis wygra, Max będzie drugi, no to jest tak.
Tak, może się wszystko zmienić. W każdej chwili mamy sześć wyścigów do końca, więc wiadomo, że sprawa mistrzowskiego tytułu jest nierozstrzygnięta, ale oczywiście wkradają się nerwy. Sam tor, mówiłeś o nim, że masz do tego toru trochę słabość. Ja powiem szczerze, że ja też bardzo ten tor lubię. Myślę, że zupełnie innego typu względy decydowały, że ten tor pierwotnie nie był w kalendarzu. No natomiast troszeczkę zadziałał tutaj system jak trwoga to do Turków, prawda? I w ubiegłym roku już skorzystano z ich oferty, bo Turcy najwyraźniej odpowiednim budżetem dysponują, a przede wszystkim byli gotowi natychmiast to zorganizować Grand Prix, zorganizować jeszcze w taki sposób, aby spełnić te wszystkie wymagania pandemiczne. Teraz zresztą też zachowali się no, bardzo, bardzo mocno elastycznie. Jak wiesz, pierwotnie to Grand Prix miało być tydzień wcześniej, kiedy sytuacja cała związana z Wielką Brytanią, bo to jest, proszę Państwa, dość skomplikowana historia, właśnie pandemia, jak to wszystko wzajemnie rzutuje jedno na drugie. Otóż Turcja jest, o ile mi wiadomo, jeszcze chyba nadal na tej czerwonej liście, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, jeżeli chodzi oczywiście o pandemię. W związku z tym większość zespołów przecież ma swoje bazy w Wielkiej Brytanii, więc oni po Grand Prix Turcji nie mogliby wrócić do Wielkiej Brytanii, a jeżeli by wrócili, to wpadliby w kwarantannę, czyli nie byliby w stanie pojechać na następne Grand Prix. Dlatego przesunięto o jeden tydzień, e, opóźniono o jeden tydzień Grand Prix Turcji, aby była no tak de facto dziesięciodniowa przerwa, tak to nazwijemy, do Grand Prix Stanów Zjednoczonych i po prostu zespoły, domyślam się, będą sobie w Turcji jeszcze dzień, dwa, trzy, może pojadą nawet gdzieś na wybrzeże zasięgnąć jakichś kąpieli, bo tam wcale nie ma przecież jakiejś głębokiej w tej chwili zimy. Pojadą na Rivierę Turecką i stamtąd bezpośrednio polecą do Stanów Zjednoczonych, a Turcja nie jest na czerwonej liście w Stanach Zjednoczonych, więc Turcy, widzimy, zachowywali tutaj ogromną, ogromną elastyczność. Ciekawe, czy zostanie im to zapamiętane, czy w przyszłym roku będą w kalendarzu, bo myślę, że kalendarz, przyszłoroczny kalendarz to jest bardzo ciekawy temat. W najbliższy piątek, proszę Państwa, Światowa Rada Sportów Motorowych opublikuje kalendarz Mistrzostw Świata Formuły jeden na przyszły rok. Ja mam nadzieję, że to będzie już taka ostateczna wersja i tam będzie trochę ciekawostek.
Będzie trochę ciekawostek, zresztą otworzymy ten nawias a propos kalendarza, później jeszcze wrócimy na chwilę do wyścigu. Toto Wolff zaznaczył, myślę, że dość istotny aspekt tego kalendarza, bo ma, mamy mieć kolejny rekord, jeśli chodzi o ilość wyścigów i dla dobra zespołów powinna być większa rotacja, bo jeśli mamy mieć dwadzieścia trzy wyścigi, to w istocie e, ostatnio oglądałem taki opis, e, jak wygląda podróż mechanika, jak wygląda e, w zasadzie praca całego zespołu, który, który przedostaje się z jednego miejsca na drugie. W zasadzie ci ludzie nie wysiadają z samolotów i nie wychodzą z pokoi hotelowych, albo raczej spędzają, spędzają całe życie na torze.
E, Wydaje się, że przy dwudziestu trzech eliminacjach musi być elastyczność i musi być wymiana personelu.
No a promotor już myśli o dwudziestu pięciu wyścigach, <laughs> więc ja myślę, że oni biorą to pod uwagę, że promotor bierze pod uwagę i F I A również, że przy dwudziestu pięciu wyścigach to musi być ta wymiana, musi być ta elastyczność, o której mówisz. No ale dlatego też dążą do dwudziestu pięciu wyścigów. Wszystko na to wskazuje, proszę Państwa, że w maju przyszłego roku będziemy mieli pierwsze w historii Grand Prix Miami na Florydzie. To jest taka nowość. Jak Państwo wiecie zapewne w ostatni weekend, o ile mnie pamięć nie myli, listopada w tym roku spotkamy się po raz pierwszy w Katarze i Katar też podpisał bardzo ciekawy kontrakt z właścicielami Formuły jeden. Otóż Katar w tym roku po raz pierwszy będzie gościł Formułę jeden. W przyszłym roku robi sobie wolne z prostego powodu. Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w Katarze, no i doszli do wniosku, że będą tak zaabsorbowani strasznie już tą piłką nożną, że nie dadzą rady zorganizować wyścigu Formuły jeden, ale kontrakt, który podpisali, który dotyczy tego sezonu i następnych sezonów, zaczyna się znów dalej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i jest to kontrakt, proszę Państwa, na dziesięć lat. Więc no, ja już zaczynam sobie żartować, że niedługo będziemy mieli Mistrzostwa Świata i Bliskiego Wschodu jednocześnie, ponieważ mamy wyścig przecież w Bahrajnie, mamy wyścig nowy, debiutujący w Arabii Saudyjskiej w tym roku i też na wiele lat jest podpisana umowa. Mamy wyścig w Abu Zabi, mamy Katar, więc cztery wyścigi na Bliskim Wschodzie. No, nie oszukujmy się, mrugamy tu do Państwa troszeczkę okiem. Jak nie wiemy, o co chodzi, to wiemy, o co chodzi. Promotor po prostu też jest to firma, wielka amerykańska firma, która patrzy z zainteresowaniem na te rynki, gdzie są pieniądze i gdzie właściciele, promotorzy tych torów, tych Grand Prix są skorzy do tego, aby te pieniądze przelać na konto promotora Formuły jeden.
Wracając do sportu, początek sezonu był dla Red Bulla, ale Red Bull w pewnym sensie nie mógł pokazać w pełni swoją dominację. Później był powrót Mercedesa na jakiś czas, później znowu mieliśmy dominację Red Bulla i teraz wkraczamy w tę ostatnią, decydującą część sezonu w Turcji. Trzeba sobie jasno powiedzieć, Mercedes był lepszym samochodem. Zresztą i Max Verstappen, i Christian Horner zaznaczyli, że prędkość szczególnie na prostych niepokoi i Red Bulla, i Hondę. I podobna sytuacja może być w Stanach, bo przecież tam też mamy dość długie, proste odcinki. To też może być tor, który będzie pomagał Mercedesowi. Zresztą Lewis Hamilton bardzo lubi ścigać się w Stanach i to jest dla niego w pewnym sensie druga ojczyzna I, i, i zaznacza to, że dla niego jest to wyjątkowe Grand Prix, ale ciekawy jestem, jak wyglądać będzie ta konfrontacja do końca, bo Honda już zaznaczyła, oprócz tego, że mieliśmy te malowanie, które, które w pewnym sensie było podziękowaniem dla Hondy. Honda zaznaczyła, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku także będzie pomagać Red Bullowi w pracy nad jednostką napędową, ale e, czy spodziewasz się, że ta dominacja Mercedesa teraz w tej końcówce będzie, będzie raczej widoczna, czy też Honda znów coś pokaże, Red Bull znów gdzieś na którymś torze będzie lepszy? No,
Nie będzie, myślę, jakichś dużych różnic. Ja nie za bardzo wierzę w to, bo wiemy oczywiście, że względy regulaminowe decydują też o tym, że jakichś rewelacyjnych nowości wprowadzać nie można. Natomiast myślę, że zadecyduje zupełnie coś innego. Proszę zwrócić uwagę, że trzy ostatnie tegoroczne wyścigi to będą na zasadzie prawie, prawie trzy wyścigi na nowych torach, bo będziemy mieli Katar, zupełnie nowy, nieznany tor, będziemy mieli Arabię Saudyjską, nowy, nieznany tor i kończący sezon tor w Abu Zabi jest właśnie potężnie modyfikowany. Tam to nie to, że gdzieś krawężniki zostaną przemalowane czy odrobinę przesunięte, tylko jak wiesz, zakręty są e, przeprofilowane, więc też rywalizacja na tym torze będzie troszeczkę inaczej wyglądała. I teraz będzie bardzo dużo zależało od zespołów, od zawodników, czy będą potrafili się dostosować do nowych warunków. To są oczywiście herosi, to są najlepsi kierowcy świata i oni z takimi torami błyskawicznie się zapoznają. Współczesne, współczesna technika daje pole do popisu, że można sobie na tych torach nawet w jakiś tam sposób pojeździć, prawda, w symulatorze, już się tego toru troszeczkę nauczyć, ale oczywiście to dotknięcie musi nastąpić i tego żaden symulator nie zastąpi. Więc myślę, że przede wszystkim czeka nas chyba bardzo ciekawa rywalizacja do samego końca, bo te trzy tory, a więc Losail, Jeddah i Abu Zabi, to będą tory, na których dojdzie do tych końcowych rozstrzygnięć. Mnie oczywiście troszeczkę się łza wokół kręci. Ja wiem, że ze względów klimatycznych to nie jest możliwe, ale ja bym bardzo chciał, żeby finał każdego sezonu Formuły jeden miał miejsce na Monzy, w Spa, a może na Silverstone.
no cóż, <laughs> myślę, że to jest czynnik, o którym wspominaliśmy, najistotniejszy raczej będzie w, w stronę Bliskiego Wschodu i tych decydujących rund na Yas Marina.
Eee, tak.
Początek w przyszłym roku najprawdopodobniej też w Bahrajnie. No proszę Państwa, taki mamy klimat, żeby zacytować tutaj klasyczną już wypowiedź.
Ale też trzeba dodać, że te tory są naprawdę fajne, to jest dobrze zorganizowane.
Interesujące, ciekawe, dobrze zorganizowane. No logika nakazuje, żeby to logistycznie mądrze rozgrywać. Bahrajn zainauguruje, z tego co się orientuję, właśnie przyszłoroczny sezon. Też nie przez przypadek, bo po prostu można tam testy zrobić, prawda?
Tak.
Jednocześnie w Bahrajnie nie trzeba wozić tego całego, przepraszam za określenie, Majdanu, prawda? Tylko już e, część pojedzie tego wyposażenia, ekwipunku i po prostu zostanie, poczeka e, na wyścig. Wiadomo, że będzie tam pogoda, a testy w Barcelonie są takimi testami coraz trudniejszymi, bo pogoda też płata nam coraz więcej figli.
Kolejny wyścig przed nami w Stanach Zjednoczonych. Będziemy z wami. Klikajcie, subskrybujcie, Prawda Moto. Oczywiście podsumujemy to, co działo się w Teksasie, to, co działo się w wyścigu w Austin.